Siemano, witam Was w piątkowy wieczór. Słuchajcie, mamy nowość. Można już o tym mówić, bo oficjalna informacja poszła w świat. Nowość na rynku quadowym. Marka NIU wchodzi na rynek. Bardzo ciekawie to się zapowiada. Zaraz wrzucę Wam w screenach tutaj informacje na temat danych technicznych. Będzie 500, będzie 1000 phev i będzie elektryk. Także super będzie się działo. Ja już za tydzień będę miał okazję testować pierwszy w Polsce egzemplarz. Także nagram Wam filmy, nagram Wam obszerny materiał. Sam jestem bardzo ciekaw i nie mogę się doczekać, ale fajna sprawa, nowy quad. Im więcej quadów, tym większy wybór dla nas i tym lepsze ceny. Pamiętacie, jak QJ namieszał na rynku, dlatego tak QJ'a nie lubią za bardzo, bo wszystkie quady poszły w dół. Wszyscy musieli spuścić gacie, cenowo oczywiście, jak wszedł QJ. Ja nie mówię, że on jest lepszy czy gorszy, ale namieszał cenowo i to jest fakt. I ten sam importer, czyli Motorland, importer QJ'a, Kymco, teraz wprowadza nową markę NIU. Jestem bardzo ciekaw, obserwujcie profil, za tydzień testy, a teraz wrzucę screeny. Do zobaczenia.